Cześć, z tej strony Brot. Obejrzałem sobie właśnie odcinek szósty anime pod tytułem The Unlimited Hyoubu Kyousuke i chciałbym się z Tobą, drogi słuchaczu, podzielić moimi wrażeniami i pokrótce opisać ten odcinek, co się w nim wydarzyło. Ale zanim to zrobię, chciałbym, idąc za radą pana jachras kropka p l, przedstawić to w sposób bardziej naturalny, to znaczy nie czytając z kartki, tak jak to wcześniej robiłem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Sami ocenicie, sam ocenisz potem rezultat mojej wypowiedzi. Co się wydarzyło w anime? Bardzo wiele ciekawych rzeczy. Otóż okazało się, że statkiem, którym podróżują i w którym mieszkają esperzy albo esperowie, nie wiem jak to wymówić, jest kierowany przez mózg bliżej jeszcze nam nieznanego Ihachiego. Poza tym Andy, główny bohater, jeden z głównych bohaterów tego anime, zdecydował się zdradzić Hyoubu, za co być może zapłaci życiem, ale o tym przekonamy się w następnym odcinku. Dowiemy się też, jak Andy został agentem Biura Dochodzeniowego E S P Stanów Zjednoczonych. Bardzo ciekawa historia, lecz krótka. Oczywiście to nie wszystko. W tymże odcinku wydarzyło się jeszcze więcej bardziej albo mniej ciekawych rzeczy, ale nie chcę o tym mówić, ponieważ lepiej będzie, jak sam obejrzysz tenże odcinek. Szczerze powiedziawszy, to anime bardzo przypadło mi do gustu. Jestem pod wielkim wrażeniem tegoż anime. Bardzo ciekawa fabuła i historia. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej się rozwinie i dowiemy się jeszcze więcej ciekawych rzeczy, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo niejasności i liczę na ich rozwianie. Co więcej, po tym odcinku, jak już wspomniałem, pojawiło się wiele niejasności i pytań. No, czy, czy rzeczywiście planem Hyoubu jest wymordowanie wszystkich normalnych ludzi? Czym jest normalność? No, normalni ludzie w tym anime to tacy, którzy nie posiadają supernadnaturalnych mocy. Jeszcze są inne pytania, na przykład co mówiła przepowiednia i czy się zrealizuje? I czy Hyoubu zabije Andiego? No, tego jeszcze nie wiemy i być może dowiemy się w siódmym odcinku. Z niecierpliwością czekam na następny odcinek. Do zobaczenia, cześć!